Cześć, siemano, tutaj Tanas i witam was w kolejnym odcinku 1 vs 1 vs 1 i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, zaczynamy sobie, tak jak w poprzednim odcinku, od budowania. Tutaj zrobiłem sobie w końcu daszek nad naszym pięknym domkiem. No widzicie, tutaj z beli zacząłem sobie budować tutaj całą konstrukcję dachu tak zwaną. No i ten dach troszkę dosyć duży wyszedł mi tutaj, ale stwierdziłem, że sobie zrobię jeszcze takie poddasze. Nie wiem, co tam jeszcze będę miał, ale coś tam na pewno się ogarnie. Tutaj trzeba oczywiście wszystko poprzesuwać, ale graliśmy sobie na postawionym serwerze u siebie, więc mogliśmy sobie to na spokojnie ogarnąć. No i troszeczkę tutaj roboty z tym miałem, ale mam nadzieję, że Wam się ten domek oczywiście spodoba. Ja Wam tutaj postawiam muzyczkę i słyszymy się w dalszej części odcinka, jak już będziemy sobie tutaj z chłopakami grali.
Burning down the walls, we let the monsters in, and now we're running down the halls. No, we can't let them win. There's an evil inside that is lurking way down below, and if I can't hold to my breath, then I'm bound to become hollow. Can you say that I disappeared? Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? And I reflected on the memories, but I put out that torch. Hey! But I put out that torch.
But I put out that torch. So now can you tell me where you want to be in time? There's a million different places and a million different heights. I'll climb the tallest of the mountains, the highest place I find, so that I can look over at before me what is mine. Can you say that I disappeared? Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? Then I reflected on the memories, but I put out that torch. But I put out that torch. But I put out that torch. Can you say that I disappeared? Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? Then I reflected on the memories, but I put out that torch. Can you say that I disappeared? Can you say that I wasn't there for you? Can you say that? Can you say that?
That's what I'm looking for. That's what I'm looking for.
Dobra, i witam Was po naszym pięknym budowaniu. Mam nadzieję, że Wam się moja budowla spodobała.
Troszkę wyszedł taki wieżowiec, można powiedzieć, ale to nic. No i jak widzicie, na sam początek jadę sobie na sklepik, bo będę wypożyczał sobie pług, bo jadę zarobić pieniążki do Matixa. Matix nas poprosił, mnie i Bolusia, żebyśmy do niego pojechali i mu troszeczkę przeorali działki, bo tam już u niego to jest, powiem wam, że no, szkoda gadać w ogóle, ile on tego już tam ma. Ale fajnie, że dał nam chociaż jakieś pieniążki zrobić, bo jak widzicie, mój stan konta no nie wygląda zbytnio dobrze tak naprawdę, no ale miejmy nadzieję, że w dalszej części odcinka będzie to znacznie lepiej wyglądało. Troszeczkę sobie tutaj zarobiliśmy, aż tak dużo roboty nie było, jak później jeszcze Bolek dojechał, to ta robota znacznie szybciej poszła. Trzeba było tutaj uważać oczywiście sobie na pięki, żeby nie pourywać skip. Za wypożyczenie pługa wyszło mi około 60 euro, więc na spokojnie mi to wyszło na dobre. W sumie pług nie był mi potrzebny, ale tutaj jak można było zarobić sobie, bodajże 2400 zarobiliśmy tutaj u Matixa, więc naprawdę bardzo fajny pieniądz. Udało się tutaj zgromadzić za taką woreczkę. Pług tam 60 euro wyszedł, więc tam na spokojnie, proszę bardzo, tutaj Bolek się we mnie załadował. Prawdopodobnie mi kółko w pługu urwał, ale to nic tam, jak oddawałem pług, to nic nie było, więc było wszystko w porządku. Tutaj jak widzicie, no pieniążków troszkę przybywa, ale to nie jest aż taki duży przychód, żeby można było sobie coś tutaj zbudować i pójść sobie dalej. Ale w dalszej części odcinka sobie tam troszeczkę pobuduję, będę miał jakieś tam problemy, ale będzie naprawdę sikalafon, że w końcu te pieniążki, dzienny koszt tego wszystkiego będzie naprawdę spoczko i tych pieniędzy będziemy mieli tak naprawdę coraz więcej tutaj. No i pojawią się też takie inne produkcje, pojawi się nowy landzik, ale to zobaczycie jaki do końca. Nie będę tutaj zdradzał jeszcze, co sobie zakupiłem. W miniaturce możecie zobaczyć, że na pewno piękny domek mi wyszedł. Tam balkonik będzie, wszystko będzie, więc powinno być spoczko. Jeszcze z tą jedną ścianą będę musiał tam sobie pokminić, bo zabudowałem ją kamieniem i powiem wam, że zbytnio mi się to jakoś na razie nie podoba. Trzeba będzie tam coś wymyśleć, bo dosyć sporo to kamienia tam mi poszło. Pasowałoby jakieś okno zrobić, czy coś tego typu, żeby tam też to fajnie wyglądało. Widzicie, tutaj ostatnie przyjazdy i będziemy mieli orkę skończoną. Ja sobie działałem tutaj na tym troszkę dłuższym kawałku, Bolek tam wyorywał więcej tego pola. No i tutaj mamy pierwszą akcję u Matixa, zrobiliśmy te 2400. No i później jeszcze udało się też do Matixa przyjechać i powiem wam, że <laughs> naprawdę udało mi się tak fajnie to zrobić, żeby szybko zrobić i szybko zarobić pieniądze. Więc to też fajny przychód tutaj był. Tutaj ostatnie szlify i wracamy sobie do nasz piękny land, żeby sobie u nas troszeczkę popracować. Na początku tak naprawdę roboty za dużo nie miałem, nie wiedziałem, za co się za bardzo tam wziąć. Jakieś pieniądze na koncie były, więc tutaj postanowiłem sobie, że będę inwestował w jakieś tam nowe rzeczy. Tutaj też gadaliśmy Matixowi, że trochę za mało zarobiliśmy za to i tam troszeczkę, więc teraz nam jeszcze 500 dosłał, no i teraz jeszcze dośle nam 1500 złocisze eurosy.
Więc naprawdę tutaj dosyć sporo za tą orkę udało nam się zarobić, no ale trzeba było troszeczkę Matrixa tu uskubać, a dla niego to jest tak naprawdę jedna godzina tutaj przewinięta i tak naprawdę to mu się wszystko już zwróci. Jak widzicie, tutaj leciałem sobie z wożeniem wody. Na razie 2000 na koncie, więc nie mogłem sobie postawić czegoś innego, żeby mi ta woda sama się napełniała. Tutaj postawiłem sobie dwie jabłonki. Postanowiłem, że w tych śliwkach będę sobie tutaj dostawiał drzewa właśnie z jabłkami i zobaczymy, czy nam to coś tutaj zarobi, jakieś fajne pieniądze. Powiem wam, że nawet dosyć coś tam to dawało na początku, później coraz więcej tych drzewek było, więc naprawdę jakieś tam pieniążki w końcu się nam pojawiały tutaj za te wszystkie produkcje. Na szczęście jak sobie zasypałem te winogrona, nie winogrona, te arbuzy i te śliwki, to na razie nie muszę tam nic dosypywać. Najbardziej to schodzi woda i kompost, a ten oprys, który tam kosztuje te prawie 3000, to naprawdę tam jest spoko luz. No i widzicie, tutaj sobie też postawiłem za 500 eurosków właśnie hydrant, żeby nie jeździć aż tak daleko po tą wodę, tylko sobie cofałem po prostu i dolewałem do tych drzewek, żeby tutaj tę produkcję już uruchomić i kolejne drzewka sobie dostawiać, tylko czekać, aż minie kolejna godzina tutaj grania i sobie będziemy mogli kolejne drzewka kupić, pieniążki wpadną, więc można sobie inwestować w to wszystko dalej. Na razie tak na spokojnie sobie tutaj latałem, sprawdzałem, czy czegoś tam nie brakuje. To ja sobie też produkcję przestawiłem na tych arbuzach, żeby tam jakieś, nie wiem co to w ogóle jest, żeby to też mi się sprzedawało, żeby tam jakieś dodatkowe grosiki na nasze konto wpadały. A tutaj sobie dowoziłem wody cały czas, czekałem aż się godzina przewinie, widzicie, godzina 18 wybiła, kolejne pieniądze na nasze konto wpadły, więc sobie oczywiście to od razu zainwestowałem w kolejne drzewa tutaj. No i tych drzew troszeczkę już tutaj miałem, bo bodajże 4 albo 5 tych drzew tutaj już było, więc już coś tam tych jabłek udawało nam się tutaj wyprodukować. No i sobie tak cały czas woziłem tą wodę, woziłem, woziłem i rozmyślałem, co by tutaj sobie jeszcze postawić, jak zarobimy kolejne pieniądze. Wiadomo, niedługo będzie też przewinięcie na kolejny dzień, to jakiś tam pieniądz jeszcze tam oczywiście wskoczy. No i tam Matix, pytałem się chłopaków, czy nie mają jakiejś roboty dla mnie, bo ja cały czas tą wodę woziłem, to stwierdziłem, że może jakąś tam robotkę jeszcze dla mnie znajdą, żeby coś może sobie zarobić, bo tych pieniędzy tak sporo nie miałem jak chłopaki na koncie. Możecie wpaść do chłopaków, oczywiście zapraszam serdecznie zobaczyć, ile oni tam pieniędzy zgromadzili, co oni sobie tam za plany już zrobili. Ja na razie cały czas tutaj z tymi tak naprawdę dwoma landami, czyli landem podstawowym i tym tutaj, na którym było drzewo. Ja sobie podzielałem, na całym landzie postawiłem te śliwki i tak naprawdę to by było na tyle. Dobrze, chociaż postanowiłem, żeby sobie te drzewka dosadzić tutaj, te jabłonki. Zawsze to jakaś dodatkowa produkcja tutaj będzie. No i sobie tak zerkałem, co tutaj jest potrzebne, co nie. No i widzicie kolejne drzewa. Myślałem, żeby sobie tutaj dostawić, ale znalazłem też takie drzewo.
z którym jest taka kolejna jabłonka, na której idzie nie tylko woda, ale również idzie nawóz i obornik, więc sobie postanowiłem to też zrobić, żeby to też jakieś pieniądze może lepsze dało niż z tych zwykłych jabłonek, może więcej tych jabłek tutaj nam będzie się robiło. To widzicie, też przygotowałem zestaw już pod kolejne zadanie od Matixa, bo siewy u Matixa się szykowały, a że chciał sobie zasiać właśnie trawę, a moim lejkiem naprawdę te siewy dosyć szybko, sprawnie idą z sianiem trawy, bo to jest oczywiście lejek do trawy i do jakiejś tam rzodkwi, więc tym naprawdę dosyć szybko nam to wszystko poszło. Tutaj sobie, jak widzicie, też tą paletkę z nawozem, którą wysypałem, chciałem sobie wsypać tutaj do winogronu, no ale oczywiście trzeba było paleciaka sobie do tego zrobić. Tutaj też patrzyłem na jakieś generatory, żeby sobie coś postawić, ale stwierdziłem, że to dosyć drogi koszt jest tego. Na razie mam te butle z gazem, no ale powiem wam szczerze, nie wiem, ile to mi tutaj daje. No jak widzicie, tutaj tę kolejną jabłonkę postawiłem, no ale to już troszeczkę więcej tutaj rzeczy było potrzebne. No i chciałem sobie też tutaj wody nalać, ale był problem z tą wodą, bo te triggery później się połączyły wszystkie i jak lałem do tej jednej jabłonki, to tej drugiej mi tak naprawdę nie czytało. Tam zalałem wodą całą jabłonkę i tej kolejnej nie chciało mi w ogóle znaleźć, jakby żebym mógł tam dolać wody. Tak woziłem, niby jakieś tam triggery były, żeby nalać wody, ale tam w ogóle nie chciało mi się to nalać, a chłopaki też już chcieli przewinąć na kolejny jakby dzień, ale ja chciałem jeszcze sobie tutaj to uruchomić, no ale niestety nie udało mi się tego zrobić. W dalszej części odcinka postawimy sobie taki hydrant, który napełni nam oczywiście, uda nam się napełnić tą jabłonkę w końcu, że nie będziemy musieli tam wody wozić. Niektóre jabłonki niestety nie udało mi się sięgnąć tym, więc będę musiał tam podwozić sobie wody, ale to tam 3 sztuki bodajże, albo dwie nawet, do których będę musiał tą wodę zawozić, ale tej wody aż tak dużo nie idzie. Jak widzicie, tutaj sobie też sprawdzałem, czy będę mógł, czy jakiś trigger jest w ogóle do tej wody, czy to tylko jest jeden trigger do wszystkiego, czy do tych nasion, do tego obornika i tak dalej. No i sobie tutaj, jak widzicie, cały czas szukałem tego, żeby sobie to napełnić, później to już odpuściłem i pojechałem sobie do Matixa, żeby kolejne pieniążki zrobić. Ale jak widzicie, po przewinięciu nocy 7000 na koncie to już tak naprawdę nie jest, nie ma tragedii z tym wszystkim tutaj. Widzicie, tutaj dalej szukałem, ale już tutaj podpinam rozsiewacz i lecę sobie do Matixa. Nasion nakupowałem tyle, że myślałem, że nie starczy mi to, co miałem kupione, czyli to ten jeden rozsiewacz, ale tutaj wziąłem taki zestaw dosyć spory, żeby tych nasion mi jeszcze zostało, bo te nasionkę będę mógł sobie tam do naszych produkcji dosypać, więc to się na pewno nam nie zmarnuje. No i tutaj lecę sobie z sianiem trawy, zobaczycie, jak to dosyć szybko mi poszło, bo ten kos naprawdę tutaj robi robotę wspaniałą, jeszcze 24 na godzinę można było jeździć, czyli pełną prędkością tego ciągnika, więc to tak naprawdę szybciutko tutaj zrobiliśmy, pieniążki zrobiliśmy i wróciliśmy do siebie i już mieliśmy pieniądze tak naprawdę na kolejny land, żeby sobie zainwestować.
w jakiś kolejny land. Myślałem nad jakim landem sobie tutaj pomyśleć, czy to będzie jakiś zbożem, czy to będzie jakimś drzewem, czy to zwykły land. No ale oczywiście padnie na land taki bardziej zarobkowy, bo z tego zboża jakoś tak dużo pieniążków nie dostawaliśmy. No co tam, nawożenia chyba nawet na tym nie ma, więc tak naprawdę dużo pieniędzy byśmy nie dostali. Moglibyśmy to Bolkowi sprzedać to zboże dla kurków jego. Słomę sobie też wywieźć i tak naprawdę to by było na tyle. Tutaj też zrobiła mi się już kiszonka, więc sobie tą kiszonkę posprzedawałem. Za tą kiszonkę zarobiłem bodajże, nie wiem, 2,5 tysiąca, może coś takiego. Jak sobie to posprzedawałem. Trzeba pojeździć, powysypywać to wszystko, żeby posprzątać. Tej trawy dosyć mniej mi się zrobiło na tym landzie, bo jak sobie troszkę szklarnię postawiłem domek i to wszystko, to naprawdę już tej trawy aż tak dużo tutaj nie ma, więc na kolejnym landzie, jakiś może kolejnym sobie tą trawę zasiejemy i będziemy w tą pryzmę właśnie robić, żeby z tej kiszonki też jakieś tam pieniążki zrobić. Jak widzicie, za łyżkę zarobiliśmy 460 euro, więc to nie były jakieś duże pieniądze, ale zawsze te pieniądze nam troszeczkę tutaj pomogą. Jak widzicie, 14 tysięcy, prawie 15 tysięcy na koncie już. Kolejna godzina minęła, jabłka się sprzedają, wszystko się sprzedaje i już tak naprawdę możemy sobie stawiać ten hydrant, no i kupywać kolejny land, bo tych pieniędzy coraz więcej. Jak widzicie, tam jeszcze sobie przestawiłem produkcję winogrona, żeby mi się palety robiły, żebym mógł sam zawozić, ale powiem wam, że za dużo roboty z tym by było, bo te palety tam dosyć często się pojawiają, więc sobie to później przełączyłem na sprzedaż. No i tam zostały mi te dwie palety, które później w dalszej części odcinka zawiozę sobie na sprzedaż i te paletki również sprzedam. Tutaj te nasiona, które zostały, sobie wsypałem i zawiozłem do naszej jabłonki, tej, którą postawiliśmy. Ziarno oczywiście przyjęło, ale wody dalej nie było. Pieniądze już na hydrant miałem, ale jeszcze go nie postawiłem, ale ja tutaj chyba już, tutaj już będę go szukał i będę go stawiał, żeby zobaczyć, czy mi to wszystko na tym moim landzie obejmie, żeby to się wszystko napełniało automatycznie, żeby nie musiał jeździć cały czas z tą beczką wody i sobie tego tutaj ogarniać, bo to dosyć, powiem wam, dużo czasu zajmuje, żeby to wszystko nawieść i tak dalej. A tą wodę jeszcze hydrant miałem tam na początku naszego tego pierwszego landu, więc troszkę musiałem się wyjeździć, żeby to wszystko zrobić, ale tutaj udało się już to wszystko postawić, więc z tym już nie było problemu. Tutaj te dwie paletki oczywiście sobie zawiozłem, tam 1100 litrów wyszło mi z tego. Jakieś tam pieniążki za to oczywiście wpadły, więc dosyć spoczko, na pewno więcej niż na automatycznej sprzedaży, ale lepiej tą automatyczną sprzedaż sobie zrobić, niż to wszystko wywozić tak naprawdę, bo tutaj dosyć sporo czasu byśmy na tym tracili. Gramy oczywiście na czasie dalej na 30. Ten czas jakoś za szybko nie zapierdziela, ale dosyć fajnie, bo tak jak graliśmy na czasie 60, no to powiem wam szczerze, że był zapierdziel niemiłosierny, nie wiadomo w co było ręce wsadzić. No tutaj sobie kupowałem obornik, ale źle zrobiłem.
Dopiero później zobaczyłem, że jest cała paleta obornika, a ja sobie kupiłem worki obornika i sobie musiałem jeszcze pojechać później łyżką i sobie to ładować, więc później to zobaczyłem i będziemy sobie na pewno całą paletę wozić niż samymi workami, bo to dosyć, dosyć dużo czasu na tym schodzi, żeby sobie to pojechać do łyżki, naładować te worki i sobie to wszystko zawieźć tam. A obornika potrzebowaliśmy oczywiście do naszych jabłonek pięknych, nowych. Zobaczymy w ogóle, ile tam tego naprodukuje. Jestem ciekawy, czy to w ogóle się opłaca, czy nie. Te jabłonki na razie postawiłem. Będę musiał się tam przyjrzeć, może sobie na dystrybucję wziąć czy coś. Na te jabłka zobaczyć, jak to tam szybko się produkuje. Tutaj szybko poszło z tym obornikiem, ciach pach i tak naprawdę obornik był wsypany, więc mogliśmy sobie włączać kolejną produkcję, bo oczywiście tutaj mamy trzy jakby możliwości do wyboru. Z samą wodą, możemy mieć z obornikiem, możemy mieć też również z nasionami i to wszystko tam porobione. I te trzy produkcje sobie tam włączyłem na tej jednej jabłonce, więc zobaczymy, ile wtedy nam tutaj tego wszystkiego naprodukuje. Tu jak widzicie, dwa worki z kompostem kupiłem, bo już tego kompostu w tych śliwkach mi dosyć mało zostało, więc trzeba było go napełnić, żeby tu mieć już z głowy. Więc sobie te dwa woreczki tutaj kompostu wsypałem, tych śliwek. I w sumie tak naprawdę jeszcze sobie kupiłem land i sobie tam na tym landzie działam. Jak widzicie, tutaj już od razu kupuję landzik, bo pieniądze na koncie są 17 tysięcy. Teraz zostało nam 7200, więc jeszcze dosyć taki dosyć duże saldo konta nam jeszcze zostało, więc tak naprawdę parę godzin i moglibyśmy kupować kolejny land. Oczywiście został kupiony land kolejny z drzewami, takimi jak tutaj był. Też pytałem Matixa, czy tam będzie chciał, żebym mu drzewa zawieźć, ale powiem wam szczerze, że jakąś tam produkcję już znalazłem. Czy to będzie opłacalne, to zobaczymy. Troszeczkę kosztuje to, ale może akurat pójdzie z tym dobrze. Jak widzicie, tutaj sobie też patrzałem, co by można było na to drzewo postawić, ale nie chciałem stawiać tego samego co chłopaki, żeby nie było, że będę robił to samo, więc sobie poszukałem i coś fajnego znalazłem, ale to w kolejnych odcinkach zobaczycie, bo dosyć pieniążków na to potrzebuję, ale jak wytnę ten cały land i to wrzucę, to może mi się to jakoś fajnie zwróci. No i oczywiście jak będziemy kolejne landy sobie kupować, to też chyba pójdę w landy z drzewami, no może pójdę też w landzik jakiś z zbożem, żeby tutaj na przykład Bolkowi sprzedać, czy po prostu zawieźć sobie to gdzieś i sprzedać i sobie na przykład, nie wiem, może pójść w wysadzenie drzew, zobaczymy, czy to będzie opłacalne, czy nie. Widzicie, tutaj też paletę z nasionami sobie kupiłem całą, ale nie chciało mi tego przyjąć w ogóle tutaj w ten trigger. Nie wiem, czemu, będę musiał sobie to później ogarnąć, zobaczyć, czemu to tak się dzieje. Najwyżej trzeba będzie zrobić tak, że trzeba będzie do rozsiewacza to wsypać, później wysypać i może wtedy to jakoś w tym standardowym worku pójdzie. No i tutaj oczywiście na koniec odcinka jeszcze wziąłem się za wycinkę drzew. Powcinałem sobie wszystkie drzewa, które były na tym landzie.
Żeby to mieć już gotowe, powycinane. Później trzeba będzie, nie wiem, czy Matix jeszcze ma ten wycinak do pni, czy on go kupił, czy go wypożyczył, to może przyjedzie i mi tutaj te pnie wytnie, bo ten wycinak, co ja miałem, to naprawdę było z nim dosyć sporo roboty, żeby to wszystko tutaj ogarnąć, żeby to było dobrze. Dosyć dużo czasu z tym schodziło, bo to nie chciało jakoś zbytnio łapać, był problem z tym, więc to dosyć długo mi z tym schodziło, więc Matixa wynajmijmy tam za parę stówek, może mi przyjadzie i to wytnie. I na tym landzie co jeszcze będzie, to tak naprawdę nie mam pomysłu. Dobra, i co myślę, że w tym odcineczku to będzie na tyle. Jak wam się podobało, zostawiajcie łapeczki do góry, wpadajcie do chłopaków zobaczyć, co oni sobie tam działali i do następnego, na razie trzymajcie się i cześć.